Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wasz pies naprawdę was postrzega? Nie w sensie prostego on mnie karmi czy ona mnie wyprowadza, ale znacznie głębiej, na poziomie biologii, instynktów i gatunkowego postrzegania. To pytanie brzmi niewinnie, a kryje w sobie o wiele więcej, niż mogłoby się wydawać. Wielu właścicieli jest przekonanych, że dla ich pupili są jakąś wyjątkową kategorią, niemalże człowiekiem w oczach psa. Jednak współczesne badania i obserwacje etologów ukazują zupełnie inny obraz, który może was zaskoczyć, a może nawet i zaszokować. Dziś spróbujemy się dowiedzieć, kim według psa jesteście i co najważniejsze, nie tylko co myśli, ale też jak was odbiera, biologicznie, emocjonalnie i społecznie. To wcale nie kwestia ludzkiej logiki, lecz psiej natury, jej ewolucyjnej pamięci i wrodzonych mechanizmów. Nie spieszcie się z odpowiedzią. Może się okazać, że wszystko, co sądziliście o waszej relacji z pupilem, jest trochę inne, niż chcielibyście wierzyć. Zacznijmy od zdumiewającej, ale dla etologów dobrze znanej prawdy. Pies ocenia wszystkich wokół nie według zasady, kto jest jakiego gatunku, lecz na podstawie struktury grupy społecznej. Dla niego ważne jest, kto dominuje, kto podąża, a kto jest szczeniakiem w tej umownej sfory. To podejście ma korzenie w biologii. Przodkowie psów, wilki szare, przetrwali właśnie dzięki jasnej i twardej hierarchii, w której każdy miał swoje miejsce. Dzisiejszy pies domowy tak samo uważnie analizuje nasze zachowania, obserwując, kto podejmuje decyzje, kto pierwszy je, kto wychodzi jako pierwszy przez drzwi i kto przejmuje inicjatywę. To właśnie na podstawie takich sygnałów, a nie sierści czy ogona, pies buduje obraz otaczających go istot. Ciekawy przykład. Jeśli w domu mieszka kilka osób, pies niemal zawsze ustala sobie wewnętrzną drabinę rang, czasem zupełnie niezgodną z naszym wyobrażeniem. Dlatego potrafi bardziej słuchać dziecka niż dorosłego, jeśli to dziecko wykazuje większą pewność siebie i konsekwencje. Dla psa człowiek wcale nie jest po prostu człowiekiem, ale potencjalnym członkiem sfory z określoną rolą, którą pies nieustannie analizuje. Co zaskakujące, dla psa nasz wygląd zewnętrzny ma znikome znaczenie w porównaniu z zapachem. Ludzki mózg działa tak, że najpierw oceniamy wzrokiem. Patrzymy na ubranie, mimikę, gesty.
Dla psa to jedynie mało istotne wizualne szumy przy znacznie potężniejszym kanale węchu. Jego nos jest tak skonstruowany, że wykrywa stężenia cząsteczek dla nas zupełnie nieosiągalne, a część mózgu odpowiedzialna za węch zajmuje u psa ogromną powierzchnię, dominując nad obszarami wzrokowymi. Pies dosłownie widzi świat nosem. Odczytuje zapachy warstwami. Pierwsza warstwa to ogólna aura miejsca, na przykład woń świeżo skoszonej trawy czy wilgotnej ziemi. Druga warstwa to indywidualne ślady zapachowe zwierząt i ludzi, którzy tam byli. I wreszcie trzecia, najważniejsza, osobisty kod zapachowy. Dla psa wasz zapach to coś w rodzaju skomplikowanego, niepowtarzalnego kodu kreskowego, który zapamiętuje. Dlatego pies tak chętnie nas obwąchuje, gdy wracamy do domu. On nie tylko cieszy się na nasz widok, on zbiera o nas komplet informacji. Gdzie byliśmy, z kim mieliśmy kontakt, w jakim jesteśmy nastroju. Naukowe eksperymenty pokazują, że psy potrafią wyczuwać zmiany hormonów stresu w ludzkim pocie i rozpoznawać po zapachu, czy opiekun jest zdenerwowany albo chory. Ciekawy przypadek opisali naukowcy z Uniwersytetu w Kyoto. Psy, których właściciele odczuwali strach, częściej zachowywały się niespokojnie, czyli pies wychwytywał biochemiczny odcisk emocji w zapachu właściciela i stawał się czujny, nawet jeśli z zewnątrz człowiek wyglądał na spokojnego. Zapach jest też kluczem do rozróżnienia swój, obcy. Kiedy pies mieszka w domu, przez obwąchiwanie włącza nas do swojego kręgu społecznego. Mimo że pachniemy zupełnie inaczej niż psy, dla pupila ważne jest, że nasz zapach jest zawsze taki sam, bezpieczny, znajomy. Tak powstaje coś w rodzaju rodzinnej mapy zapachowej, na podstawie której pies rozpoznaje, kto należy do jego sfory. Stąd biorą się głębokie przeżycia psa podczas długiej rozłąki czy zmiany właścicieli. W jego świecie rozpada się stabilna struktura zapachów, a więc i fundament poczucia bezpieczeństwa. Ten potężny mechanizm węchowy tłumaczy wiele psich zachowań. Na przykład, dlaczego potrafią wcisnąć nos w naszą koszulę rzuconą na krzesło albo zasnąć na naszej poduszce. W ten sposób odtwarzają obok siebie strefę przynależności, wypełnioną najważniejszym drogowskazem ich świata – naszym zapachem. Dla nas to czasem tylko uroczy rytuał, a dla psa kluczowy element poczucia, że należy do sfory, w której czuje się bezpiecznie.
Ciekawe jest to, że dla psa ludzkie słowa najczęściej znaczą znacznie mniej, niż nam się wydaje. Oczywiście pies uczy się rozpoznawać poszczególne znajome dźwięki, typu na spacer, siad, chodź tu, ale cała prawdziwa informacja kryje się dla niego w zupełnie innych sygnałach. Dla psa najważniejsza jest intonacja waszego głosu, jego wysokość, łagodność lub ostrość. Zwykłe pytanie, gdzie idziesz, może dla psa zabrzmieć jak serdeczne zaproszenie, jeśli powiecie to ciepłym tonem, albo jak groźne ostrzeżenie, jeśli głos stanie się niski i surowy. A teraz wyobraźcie sobie, jak bogaty i subtelny jest ten język dla psa. Wychwytuje najdrobniejsze wahania waszego nastroju i reaguje natychmiast. Dlatego pies tak łatwo wyczuwa, kiedy jesteście źli, nawet jeśli próbujecie ukryć irytację za uśmiechem. Dla niego o wiele więcej mówi to, jak brzmi wasz głos, a nie jakie słowa wypowiadacie. Równie ważne jest to, że pies zawsze bacznie obserwuje waszą mowę ciała. To jego naturalny sposób komunikacji. W psim świecie wszystko opiera się na postawie, ogonie, uszach, ustawieniu ciała. Kiedy stoicie wyprostowani, z rękami na biodrach, napiętymi ramionami, pies odbiera to jako sygnał, że jesteście czujni, może nawet niezadowoleni. A gdy lekko się pochylacie, przechylacie głowę, wasze ruchy stają się spokojniejsze. Rozumie, że macie przyjazne nastawienie. Patrzenie w oczy to dla psa osobny temat. Długi, bezpośredni wzrok, który my często odbieramy jako wyraz miłości czy uwagi, dla psa może oznaczać wyzwanie. Dlatego właśnie wiele psów odwraca wzrok albo zaczyna oblizywać pysk, gdy zbyt intensywnie się im przyglądacie. To ich sposób, by pokazać: nie chcę konfliktu, jestem nastawiony pokojowo. Zwróćcie uwagę, jak wasz pies zachowuje się, gdy po prostu spokojnie na niego spojrzycie, bez zamiaru zabawy czy wydawania poleceń. Najpewniej lekko poruszy uszami albo machnie ogonem, jakby mówił: rozumiem twój nastrój. Oczywiście pies niezwykle wyraźnie wychwytuje wasze wewnętrzne emocje. Nawet jeśli staracie się zachowywać normalnie, a w środku czujecie niepokój albo zmęczenie, on wyczuje wasze skrywane napięcie. Nieprzypadkowo wielu właścicieli mówi: on aż skórą czuje, kiedy jestem smutny. Dla psa wasz stan emocjonalny to najważniejszy punkt odniesienia. On żyje w świecie, gdzie słowa to jedynie słabe szumy, a prawdziwa treść ujawnia się w głosie, ciele i sygnałach, których ludzkie oko często nawet nie dostrzega. Czasem można usłyszeć od opiekunów psów: czemu on mnie w ogóle nie słucha, a mojego męża od razu.
Odpowiedź kryje się w tym, jak pies codziennie obserwuje wasze gesty, sposób mówienia, nawyki. Dla niego wcale nie liczą się głośne słowa o przywództwie. Ocenia miejsce każdego w swojej sforze wyłącznie po czynach, nie po deklaracjach. Na co dzień ludzie sami, nawet o tym nie wiedząc, pokazują psu, kto w ich duecie zajmuje wyższą pozycję. Na przykład kto pierwszy wychodzi za drzwi na spacer, kto dostaje lepsze kąski ze stołu, kto spokojnie i pewnie zajmuje przestrzeń, siada tam, gdzie chce, porusza się, nie ustępując. A kto wręcz przeciwnie, często się cofa, boi się przeszkodzić, cały czas zerka na psa i jakby pyta o zgodę. Psy są bardzo wrażliwe na takie niewerbalne sygnały. Jeśli człowiek jest nerwowy, kilkukrotnie powtarza komendy drżącym głosem albo pospiesznie cofa ręce, pupil szybko rozumie. Ten członek sfory nie jest pewny siebie, więc nie muszę go za bardzo słuchać. Tak właśnie rodzą się historie, gdy pies wchodzi komuś na głowę. Sam ustala zasady, wymusza jedzenie, ciągnie smycz, gdzie mu się podoba. Zupełnie inne wrażenie robi opiekun, który jest spokojny, nienerwowy i zachowuje naturalną godność. Dla psa taka osoba od razu staje się liderem. Kontroluje sytuację, podejmuje decyzje, nie daje się sprowokować. Co ciekawe, wcale nie chodzi o to, by okazywać twardość czy surowość. Przeciwnie, prawdziwy lider w oczach psa często jest łagodny i opanowany, ale równocześnie konsekwentny i pewny siebie. Nie rzuca pustych gróźb i nie podnosi głosu bez powodu. Dlatego, gdy już wyda komendę, brzmi ona wyjątkowo stanowczo. Ciekawe, że nawet w drobiazgach pies zauważa, kto komu ustępuje. Jeśli człowiek zawsze usuwa się z drogi, gdy pies wpada do pokoju, pozwala mu działać bez zasad, nie stawia granic, pupil odbiera to jako sygnał podporządkowania. I odwrotnie, kiedy właściciel spokojnie zajmuje przestrzeń, nie ucieka przed próbami skakania czy opierania się psa, a delikatnie, lecz stanowczo go odsuwa, dla psa to jasny znak. On tu rządzi, jego decyzje są ważniejsze. To wszystko układa się w pewną niewidzialną hierarchię, w której pies sam rozstrzyga, kogo stawia ponad sobą, a kogo poniżej. I wcale nie robi tego złośliwie. To jego wrodzona potrzeba przejrzystej struktury sfory, dającej poczucie bezpieczeństwa. I bardzo często sami, swoimi codziennymi nawykami, budujemy to postrzeganie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy.
Niestety, wielu opiekunów psów w ogóle nie wie, że ich pupile patrzą na świat zupełnie inaczej. Oceniają nie to, co człowiek mówi, lecz jak się zachowuje, jakie zapachy przynosi z dworu, jak się porusza i jaki ma ton głosu. Gdy właściciel tego nie rozumie, rodzą się różne nieporozumienia, które mogą prowadzić do poważnych konsekwencji. Od problemów behawioralnych po zerwanie tej wyjątkowej więzi, dla której w ogóle bierze się psa. Jeśli człowiek lekceważy wagę pewności i konsekwencji w zachowaniu, pies sam zaczyna przejmować rolę lidera, nawet jeśli wcale tego nie chce. Dla zwierzęcia to nie przyjemność, lecz obowiązek, bo w sforze zawsze ktoś musi przewodzić. Takie psy często stają się niespokojne, obsesyjnie pilnują terenu, warczą na gości czy innych domowników. Muszą żyć w stanie ciągłej czujności, bo nikt poza nimi nie wziął odpowiedzialności za bezpieczeństwo sfory. Niemniej problemów pojawia się, gdy człowiek nie bierze pod uwagę, jak ogromne znaczenie mają dla psa zapachy i emocjonalna stabilność. Wyobraźcie sobie dom, w którym często zmieniają się ludzie. Ktoś ciągle przychodzi i wychodzi, a znajome zapachy co chwilę się zacierają. Dla psa to tak, jakby codziennie rzucano go w nowe, obce miejsce bez podpowiedzi. Kto jest swój, a kto obcy. Taka niestabilność może wywołać u pupila przewlekły stres, który potem objawia się nieposłuszeństwem, niszczeniem mebli czy przypadkowymi kałużami, nawet u dorosłych psów. Kolejna ważna sprawa to nasze emocje. Gdy właściciel sam jest pełen lęku, irytacji albo strachu, pies wyczuwa to natychmiast. Jeśli takie stany u człowieka stają się normą, pupil przestaje rozróżniać, gdzie kończy się spokój, a zaczyna zagrożenie, co jeszcze bardziej rozregulowuje jego zachowanie. Na końcu pojawiają się fobie, agresja albo przeciwnie, całkowite przygaszenie i brak zainteresowania życiem. I wszystko to nie dlatego, że pies jest kłopotliwy czy złośliwy, a dlatego, że jego naturalny system odbierania świata rozsypuje się przez sprzeczne sygnały i brak jasnych zasad. Właśnie dlatego zrozumienie psiej psychiki jest tak ważne. Pozwala zbudować prawdziwą relację opartą na zaufaniu, w której pupil czuje się bezpiecznie i spokojnie, oddaje człowiekowi rolę lidera, a człowiek uczy się szanować psa, dostrzegać jego sygnały i właściwie na nie reagować. Tylko dzięki takiemu wzajemnemu zrozumieniu powstaje ta wyjątkowa więź, dla której ludzie od tysięcy lat żyją u boku psów. Więź, w której nie ma miejsca na ciągły strach, stres czy walkę o władzę, a jest po prostu radość wspólnego życia, spokojnego, przewidywalnego i szczęśliwego dla obu stron.
Gdy patrzymy na swojego psa, często chcemy widzieć w nim po prostu przyjaciela, który zawsze jest obok, cieszy się na nasz widok i współdzieli nasze emocje. Ale za tą przywiązaniem kryje się o wiele bardziej złożony świat. Dla psa każdy nasz krok, każdy gest i spojrzenie to ważne sygnały, które pomagają mu ułożyć własny obraz hierarchii społecznej. On wcale nie myśli o tym, że przed nim stoi człowiek czy inny pies. Dla niej o wiele ważniejsze jest to, by zrozumieć, kto w tej sforze jest liderem, kto pozostaje pod ochroną, a kto zasługuje na szczególną uwagę i troskę. Dlatego tak istotne jest, by pamiętać, jeśli nie uwzględnimy, jak pies postrzega świat, możemy nieświadomie wprowadzić do jego życia chaos, w którym będzie zmuszony sam wziąć odpowiedzialność za bezpieczeństwo grupy. To prowadzi do niepokoju, braku zaufania, a w końcu do rozpadu tej wyjątkowej bliskości, dla której przecież kiedyś zaprosiliśmy go do naszego domu. A przecież wszystko można rozwiązać całkiem prosto. Wystarczy odrobina uwagi i szacunku dla naturalnej psychiki waszego pupila. Warto trochę głębiej zastanowić się nad własną pewnością siebie, konsekwencją, nad tym, jak używamy głosu i przestrzeni wokół, by dla psa wszystko było jasne i spokojne. Więc jeśli naprawdę chcecie, by wasz pies widział w was pewnego i silnego przewodnika, a przy was czuł się bezpieczny i szczęśliwy, zacznijcie obserwować jego reakcję już dziś. Zobaczcie, jak reaguje na wasze spojrzenia, gesty, ton głosu. Zwróćcie uwagę, kto pierwszy wychodzi przez drzwi, kto nadaje rytm waszym wspólnym spacerom. I co najważniejsze, dajcie swojemu psu do zrozumienia, że w tej sforze może wam całkowicie zaufać. A jeśli chcecie dowiedzieć się jeszcze więcej o tym, jak właściwie budować relacje ze swoim pupilem, subskrybujcie kanał, zostawcie lajka i śmiało dzielcie się swoimi historiami w komentarzach. Dzięki temu razem sprawimy, że życie naszych psów będzie spokojniejsze i szczęśliwsze. A co za tym idzie? Nasze również.